Dzień dobry, nazywam się Dariusz Bajak, jestem fotografem, fotografikiem i operatorem filmowym. Dzisiejszy post będzie wstępem do serii materiałów wideo poświęconych mojej ofercie oraz twórczości. Serdecznie zapraszam. Oprócz stron internetowych, do odwiedzin których zapraszam, znaleźć mnie można na Facebooku oraz Instagramie. Zdecydowałem się nagrać wideoposty poświęcone mojej pracy, ponieważ teraz większość usług sprzedaję w serwisach społecznościowych oraz na podstawie informacji umieszczonych na stronach internetowych, czyli po prostu online. W przypadku towarów i usług standardowych sprawa jest oczywista. Sam tak robię zakupy. Zakupy obiektywów, aparatów to prosta sprawa. Mamy specyfikację, opis, towar jest powtarzalny. W fotografii można opisać ilość zdjęć oraz określić czas trwania sesji. Ale jak opisać wyobraźnię, która jest kluczem w mojej pracy? W sieci sprawdzicie opinie, zdjęcia, filmy, ale czy nie chcielibyście poznać tego gościa, który stoi po drugiej stronie aparatu lub kamery? No właśnie. Jeszcze kilka lat temu spotkania z klientami to norma. Po prostu brakuje mi spotkań z klientem, więc postanowiłem nagrać wideoposty na YouTube lub Facebooka. Posty będą poświęcone mojej ofercie, jak i również będą zawierały porady dotyczące mojej pracy. Będę przedstawiał sytuacje, z którymi się spotkałem, co jest fajne, a z czego warto zrezygnować. Po prostu. Taka baza wiedzy doświadczonego fotografa i operatora filmowego, z której będzie warto skorzystać. Przykładowe materiały, jakie będę chciał poruszyć w najbliższych postach, to albumy ślubne, śluby, porady i sugestie, sesja biznesowa, jak się przygotować na taką sesję i tak dalej, i tak dalej. Takich tematów będzie naprawdę dużo. Czas trwania postu szacuję na około cztery minuty, więc chyba ok. Dziękuję, że wysłuchaliście mnie do końca i zapraszam na kolejne posty. Linki do stron internetowych znajdziecie w opisie. Do usłyszenia. Miłego dnia.